Dzień dobry. Nie pytajcie mnie, która jest godzina, bo dla niektórych to pewnie będzie środek nocy, ale że dzisiaj mam na siódmą do pracy, a nagrywanie kalendarzy troszeczkę mi schodzi. Jeszcze oczywiście muszę klasycznie zrobić swój mini trening, więc wstałam dzisiaj o czwartej, <laughs> także mamy czwartą. No i co? I zabieramy się za kalendarze adwentowe! Jej! Dobrze, witam Was we wtorek. Dzień dobry wtorek, dzień dobry trzeci dzień Vlogmasa. Nie zapalałam stuprocentowego światła, ponieważ no nie będę o takiej godzinie palić, wiecie o co chodzi. Zróbmy sobie dzisiaj coś innego i zacznijmy od, od tego. A S M R. Słuchajcie, ta godzina czwarta rano przypomniała mi mój czas adwentowy tak z dwa, trzy lata, chyba trzy lata temu. Robiłam taki kalendarz adwentowy na Instagramie u siebie i chodziłam wtedy na roraty. I słuchajcie, ja wstawałam tak wcześnie, nagrywałam kalendarz, potem szłam na roraty do kościoła i budziłam się tak codziennie dzień dnia, a teraz jak mam zmianę na siódmą, to budzę się tak maksymalnie dwa razy w tygodniu. Ale w sumie wiecie, ja zawsze byłam rannym ptaszkiem, więc mi nie jest to jakiś, wiecie, mega wyczyn, żeby tak rano wstać. Wiem, że niektórzy muszą mieć po dziesięć budzików, a ja jestem z tym okej, mogę wstać i o trzeciej, i o czwartej. Tylko wiadomo, że później padam dość wcześnie, powiedzmy dwudziesta to już lubię być w łóżku, dwudziesta pierwsza lubię wtedy pójść spać. Oczywiście, że pod nagrywki nałożyłam sobie krem na twarz i troszkę rozświetlacza, bo stwierdziłam, że nie będę się tak budzić, chociaż ja zawsze rano budzę się tak opuchnięta i jak troszkę wypiję alkoholu, to też zawsze mam opuchliznę na twarzy i tak miałam w niedzielę, tak miałam wczoraj po tym grzanym winie, po przedwczorajszym grzanym winie, ale dobra, już Was nie zanudzam swoją opuchlizną. Czas wylosować zadanie na dzisiaj. Mam nadzieję, że wreszcie będzie coś takiego mega, wiecie, na luzie. Tak, pierwszy, pierwszy z brzega. Okej. Urządzić sobie wieczór filmowy, świąteczny film plus przekąski. Dla mnie żaden problem, robię to codziennie, każdego dnia, więc super. Dobrze zaczęliśmy te kalendarze. I zapaliłam większą ilość światła, ponieważ ten kalendarz wymaga pokazania, jaki on jest piękny. I mamy tutaj krem do rąk. Myślę, że będzie w porządku. Zabieram go od razu do torebki, bo jest taki malutki. Dobra, co my mamy teraz w kalendarzu przekąskowym? Tylko na początku muszę namierzyć trójkę. Okej, dobra, widzę, jest. Jest znowu malutka, czyli będzie jakiś batonik.
Proteinowy batonik energetyczny. Totalnie nie lubię proteinowych batonów, także myślę, że komuś dorzucę do prezentu albo po prostu komuś podaruję. Ktoś, kto lubi takie rzeczy. Kalendarz numer trzy, czyli homemade. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, tu. Coś do wypełnienia mieszkania i samochodu świątecznym piernikowym zapachem. Proszę wypełniać. Ojej! Ej, dobra, słuchajcie! Mega! Pierniczek, który sobie powieszę w samochodzie. I za, za moment to zrobię już, oczywiście. Jest coś też mega uroczego. Czy to jest zapach? Czy to jest mydełko? Co to jest? Też oczywiście pierniczek. Moja obsesja piernikowa trwa. Ale cute! Mega, naprawdę cudne. Och, to jest świeczka! To jest świeczuszka pierniczek. Ale jak tego używać? Aha, czyli pewnie... Yy... Okej, dobra, dobra, dobra. Myślałam, że to będzie taki knot, że domek, że, że taki po prostu wosk, ale da się to postawić. Mhm. Okej, piękne. Piękne, dziękuję. No dobra, kochani, to ja mam na dzisiaj kalendarze ogarnięte, zadanie też znam. Lecę robić trening i do pracy, a potem widzimy się na seansie świątecznym. Czy jakieś przekąski mam? Zawsze jakieś mam, ale zobaczymy, na co mnie najdzie ochota w pracy. Dzisiaj idę na osiem godzin, także bardzo miło rozpoczęłam ten poranek. Poranek, dla niektórych pewnie środek nocy. I co, uciekam i widzimy się później. Pa.
Włóż buty, załóż czapkę i pędź do sąsiada, by krzyknąć mu przez drzwi. Ding dong, drzwi otwórz, bo ktoś dzisiaj przyszedł, by w tobie dziecko uścisnąć.
Słuchajcie, przypomniałam sobie, że mam jedną zwrotną paczuszkę, więc w sumie jest teraz na to czas. Byłam kupić przekąskę na wieczór, bo skoro film, no to przekąska. Wzięłam swoje takie ulubione lentile, które Wam pokażę już, myślę, że w mieszkaniu. Musiałam wydrukować formularz zwrotu. Jeszcze Wam powiem, że w pracy dzisiaj było przewspaniale. osiem godzin mi tak minęło, po prostu w sekundzie, ponieważ jak teraz mamy próby do jasełek. Próba jedna, próba druga, wyjście na dwór, zajęcia, więc po prostu ten dzień tak ucieka, ale dzieci są tak zdeterminowane, mamy naprawdę świetne przedstawienie. Pochwalę się Wam, że w sumie to żadna pochwała, bo robię to zawsze. Za każdym razem sama piszę scenariusz i na święta, i na zakończenie roku. Bardzo lubię to robić w ogóle.
E, Więc piszę dla dzieciaków scenariusz, przygotowuję, robię też choreografię. Taki robię zawsze mini, mini musical, te dzieci bardzo chętnie w to wchodzą. Ja tam, wiecie, trochę czasami traktuję, jakby to byli zawodowi aktorzy i czasami zbyt wiele od nich wymagam, ale potem szybko schodzę na ziemię i Boże, przecież to są tylko dzieci. I tak sobie świetnie radzą. Dobra, odsyłam, jedziemy jeść, bo w sumie już jestem głodna. Witam Was, kochani, już po domowemu, nie w piżamach, ale w ogóle słuchajcie, wychodzisz z domu, jest ciemno, wracasz, jest ciemno. W sumie to jest normalny grudniowy czas i w jakiś sposób też to lubię. Zajeżdżałam po pracy tylko po te chrupeczki, abyśmy mieli właśnie do naszego dzisiejszego zadanka. To są moje naprawdę takie fav chrupki, jeśli chodzi o chipsy, przekąski. Naprawdę te lentile uwielbiam. One są w ogóle, słuchajcie, zdrowsze, bo są z mąki z czerwonej soczewicy o smaku krewetek koktajlowych i też mają większą zawartość białka, bo mają trzynaście procent białka i tam pewnie mniej tłuszczu. Ale chodzi mi o to, że ja bardzo lubię chrupki, zdecydowanie wolę chrupki niż chipsy. Jak przykładowo mam wybrać jakieś, nie wiem, chipsy, crunchipsy, no to zdecydowanie wolę Cheetosy, ale to są dużo lepsze od Cheetosów, bo Cheetosy są takie puste w środku, tak szybko zanikają, a te są takie treściwe, fajne, treściwe, wiecie o co chodzi. Bardzo są smaczne. Z dwa trzy lata temu miałam fazę na syrop klonowy bekon, potem miałam fazę na cheddarowe, krótka faza była na te fromage, ale jak odkryłam te koktajlowe, to po prostu przepadłam, są przepyszne. Ja je kupuję w Dealzie. Wiem, że niektóre smaki też są dostępne w Rossmannie, w jakichś takich Carrefourach czy coś nie widziałam, ale wydaje mi się, że może w Auchan raz mi się gdzieś tam mignęły. Więc jeżeli macie gdzieś w jakichś swoich miastach, to dajcie znać, gdzie je kupujecie, bo ja zazwyczaj w Dealzie. No i właśnie dzisiaj po pracy sobie po nie zajechałam na ten nasz filmowy wieczór świąteczny. Słuchajcie, w sumie w grudniu i już przed grudniem to moje wieczory głównie tak wyglądają, bo ja te filmy non-stop katuję. Te, które znam, te, które nie znam, ja po prostu uwielbiam, nawet jak mi leci w tle. Tak jak już Wam wcześniej tam kiedyś mówiłam, że ja nie potrafię położyć się i oglądać. Ja zazwyczaj coś robię, czy to sprzątam, czy jem, czy teraz montuję. To lubię sobie wtedy obejrzeć film. Czyli co, mamy przekąskę na wieczór, ale teraz wypadałoby zjeść coś normalnego, czyli obiad. Więc zobaczymy, co dzisiaj jest na obiad, bo w ogóle nie pamiętam. Więc obiad i może posprzątam łazienkę. W sumie przy wtorku, ale chyba trzeba. Ja też niestety jestem perfekcjonistą i mi jakaś malutka, po prostu malutka draśnięcie, nie wiem, czy ryska, w sensie czy jakiś malutki brudek, to ja już muszę sprzątać wszystko i ja lubię mieć taką stuprocentową czystą kabinę prysznicową. No ja trochę mam z tym Nierówno pod sufitem, ale więc może dzisiaj się za to zabiorę. Obiad, sprzątanie i wieczorem seans świąteczny, kochani. Także dobra, lecę patrzeć, co jest dzisiaj na obiad w cateringu. Może to nie wygląda jakoś zachęcająco, dałam sobie troszkę mrożonej kolendry, ponieważ miałam, ale jest to jedno z moich ulubionych dań. Jeżeli jest sos śmietanowo-bazyliowy i jakiekolwiek mięso, to już jestem w porządku. Także dobra, zabieramy się za jedzenie. U mnie w ogóle teraz jest taki rozgardiaż. Przed chwilą mówiłam o tym perfekcjonizmie i słuchajcie, ja mam problem, że stoją te kalendarze, że jest tak bardzo przytłaczająco, bo też ja jestem minimalistą. Ja uwielbiam, jak jest mało rzeczy, jak nie ma, wiecie, tych pierdółek, jakichś bibelotów bezsensownych. Okej, w święta spoko, jak najbardziej dekoracje, ale ja mam problem, jak mi coś stoi, coś mi zalega, więc już nie mogę się doczekać, aż rozpakuję. A w ogóle jak już będzie choinka, to myślę, że już będzie przeuroczo, bo to się troszeczkę tak zakryje to wszystko, wiecie. Choinka zrobi robotę i te kartony nie będą mnie tak przytłaczały. A teraz, okej, mamy dopiero trzeci dzień, a mi już to jest troszeczkę za dużo, ale w sumie się pewnie przyzwyczaję. Tak jak Wam mówiłam w samochodzie, jasełka były przesuper. Próba na jasełka wyszła udana. Dobra, słuchajcie, troszeczkę zjem, bo w sumie mi się chce bardzo jeść. Jak jest zimno, to mi bardziej się chce jeść. Mm. Moje dzieciaki mega się zbierają do, je- do jedzenia. Moje dzieciaki mega się ogarniają, jeśli chodzi o jasełka. Ja z nimi ćwiczę codziennie po dwie próby. W sumie zaczęliśmy już w połowie listopada, więc jest naprawdę w porządku. Ogólnie zamysł przedstawienia jest taki, że wymyśliłam sobie, że jest kraina Świętego Mikołaja, elfy i tak dalej. I typowo klasyczny film świąteczny, że gubi się jakiś dzieciak i znajduje się nagle w tej fabryce i tam, wiecie, pani Zima, pan Mróz, tam się kłócą, że powiedzą szefowi czy Mikołajowi, ale tam kryją w końcu tego dzieciaka i śpiewamy, tańczymy, też są śnieżynki, jest wróżka cukrowa, więc przedstawienie jest naprawdę takie bogate w szczegóły, bogate też w ścieżkę muzyczną, bo ja lubię robić takie motywy, że nie wiem, na przykład rok temu miałam motyw Dziadka do Orzechów, muzyka była z Dziadka do Orzechów, w tym roku mam motyw Pentatonix i ich piosenki tak jakby są głównym motywem przewodnim, już się rozpoczyna, finał i tak dalej. Ja jestem z nich dumna. Trzymajcie kciuki, bo to będzie w sumie już nie w przyszłym tygodniu, a w jeszcze następnym. Więc mam nadzieję, że może Wam pokażę scenarię. O, wiem, na pewno Wam pokażę scenarię, bo w sumie rok temu na Instagramie zrobiłam sobie zdjęcie na scenarię, więc myślę, że w tym roku też w ogóle może poproszę Madzię, żeby mnie nagrała, jak tam będę. Ja też nagram to, co ona zrobi, bo ona robi piękne scenografię. Bo już nie przedłużam, jem i sprzątam i widzimy się na seansie, tak aby nasz kalendarz i nasze zadanie zrobić jak najlepiej. Dobry wieczór, kochani. Witam Was. Ogólnie Grinch to jest mój ukochany film, bajka oraz ten film taki, wiecie, starszy, klasyczny.
Ale nie widziałam jeszcze tego filmu Śnieżna Siostra. Wzruszająca opowieść, okej. Myślę, że to może być bardzo piękny film. Także przekąski. Otwieramy przekąskę numer jeden.
Każdy porządny dom powinien mieć swoje imię.
Dodatkowo weźmiemy sobie kilka moich ulubionych ciastek.
Zaprzyjaźniliśmy i o tym, dlaczego potem odeszła.
Tym się z Wami żegnam, kochani. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za tak miłe słowa. Życzę Wam dobrego wieczoru. Zróbcie sobie również taki wieczór filmowy, świąteczny, w takim relaksującym klimacie. Myślę, że to jest idealny moment na spędzenie grudnia. Także do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dobrego wieczoru, dobrej nocy. Pa, pa.